Siema, witam serdecznie w sobotę. Dziś sobie zrobimy przegląd rynków i pogadamy troszkę o Bitcoinie i też od niego zaczniemy. <clears throat> Więc do rzeczy. No chyba nie muszę mówić, że były wzrosty zajebiste, to chyba każdy wie. Tak, teraz dużo ludzi kupuje, tak, się podnieca Bitcoinem, fajnie, zajebiście. Okej, nie? Był tu ATH na 60 tysiącach dolców. Jak sobie spojrzymy na wolumen skumulowany, tak, to mamy tutaj o bardzo dużą przewagę wolumenu wzrostowego, tak, popytu, bardzo mało przy korektach, bardzo mało skumulowania podaży, więc jest zajebiście. I teraz tak, ja tu sobie zrobiłem takie notatki o Bitcoinie, wady i zalety, czy warto kupować teraz, czy nie warto kupować teraz, ale to za chwilę. Najpierw skupimy się na kwestii technicznej. <clears throat> Jest oczywiście prowzrostowo, bo tak jak mówiłem, tutaj mamy dużo zielonego, słupków zielonych, tak? Aczkolwiek szukałbym korekty. I ta korekta, mamy na bliższą taką korektę mamy tutaj, tak? Jakby sobie narysować kwadracik. Kwadracik, kurde, to jest kwadracik. O, nie? Coś na zasadzie, o, overbalansu sobie go przenosimy. Kurwa, to się do chuja przesuwa, co za gówno niewygodne. I o. To fajnie, jakby Bitcoin nam spadł do 47 tysięcy, tam 45, nie, powiedzmy. To był taki techniczny, fajny sygnał na kupno. Jeżeli chcielibyśmy sobie zainwestować, tak. Oczywiście ja polecam kupienie go niezbyt dużej ilości na długi termin. Niezbyt dużej w stosunku do naszego portfela inwestycyjnego. A dlaczego? Ano dlatego, że... Zacznijmy od wad, tak nietypowo, żeby tak tutaj entuzjazm troszkę ugasić, tak? Ale o zaletach też zaraz powiemy. Bitcoin jest inspiracją do tworzenia rządowych krypto za pomocą blockchain, które zabiorą nam prywatność. To jest taka troszkę już teoria spiskowa, ale coraz więcej się mówi o tym, że no, stworzą swoją własną kryptowalutę, jakiegoś dolara, krypto juana, już chyba tam jakieś projekty są w Chinach. No i wtedy co? Zniknie gotówka. A jak zniknie gotówka, to zniknie prywatność. Będą widzieli wszystko. Ile zarabiasz, ile kupujesz, co kupujesz. Czy jeżeli od kogoś coś kupiłeś, jakiś przedmiot, to zaraz ci to opodatkują, nie będzie można tego ukryć. Tak, no więc wiecie, no to jest trochę teoria spiskowa, ale no może to być inspiracja, są o tym pewne przesłanki do tego. Wykorzystuje się bitcoina na czarnym rynku. No cóż, Jest to, wynika to bardziej z jego zalet, że jest wykorzystywany na szarym rynku, bo łatwiej zapłacić, łatwiej przelać. Nie ma tutaj jakichś takich ograniczeń międzykrajowych, tak. <clears throat> Łatwo stworzyć teorię techniczną na to, że będzie ciągle rósł i rósł. Ja tu wam pokażę przykład. Bitcoin Rainbow Price Chart. I <laughs> zobaczcie sobie na tą tęczę, nie? <laughs> I <clears throat> wiecie, to jest tak. <clears throat> Gdyby nam Bitcoin na przykład tutaj sobie rósł tak jak rośnie i potem już tylko sobie wisiał, tak o, aby rósłby tak o, byłaby taka wielka konsolidacja i dzisiaj byłby tylko na przykład na tym poziomie, to wtedy ta tęcza byłaby po prostu no trochę niżej, nie? I też by było proste wyjaśnienie, czemu tak się dzieje, no bo tęcza tak pokazała. Mi ten wskaźnik przypomina linię regresji opartą na Fibonacci, która była wskaźnikiem na MetaTraderze, taki program do wykresów, który dostosowywał się do bieżącej ceny, znaczy repaintował. Znaczy zawsze jak sobie spojrzymy na wykres w danym momencie, to wydaje nam się, że ten wskaźnik jest idealny. Zawsze pokazuje dołki, szczyty i tam rzeczywiście się cena odbija. A niestety tak naprawdę to jest dostosowywanie się matematycznie na bieżąco do ceny, więc no, mnie śmieszy ten wskaźnik, zajebiście mnie śmieszy. No według niego tutaj jeszcze o, możliwe jest, o, jeszcze w tym roku pewnie 138 tysięcy i nawet 200-300 tysięcy, ja. No, dobra. A spadki możliwe są do 12 tam, no. Dobra, fajnie, no. Jak ktoś lubi tęczę, <laughs> spoko, niech sobie bierze pod uwagę takie coś. Dobra. Brak wartości ekonomicznej. I o tym już mówiłem kiedyś na jakimś tam swoim filmie. Nie ma... Bitcoin nic nie produkuje, nie jest firmą, nie ma wartości dodatniej, nie pomaga ludziom w sposób bardziej bezpośredni. <clears throat> Kolejny minus to jest duża zmienność, sporo spekulacji, wiadomo, nie? Nie chciałbym dostawać wypłaty w bitcoinach. Rządy mogą wprowadzić regulacje i restrykcje co do używania bitcoina i to też może ograniczać jego atrakcyjność. Niemniej jednak zdecentralizowany charakter bitcoina uniemożliwia jego usunięcie całkowite bądź wyłączenie, jak to woli. Także no, tu trochę plusy, trochę minusy. I teraz skupmy się na zaletach. Fundusze inwestycyjne kupują go. A w przyszłości również emerytalne będą na pewno go kupować poprzez platformę Bakkt. Jest taka platforma, już w Polsce też to jest możliwe. Ograniczona podaż, czyli deflacyjny charakter, będzie 21 milionów bitcoinów i nic więcej. No i ponadto ta deflacja troszkę się zwiększyła jakby sama od siebie, bo wielu utraciło bitcoina parę lat temu, wielu użytkowników portfele utracili i tak dalej, więc tak naprawdę tych bitcoinów jest jeszcze mniej. No i ostatnio sporo grubych graczy i spółek giełdowych kupiło bitcoina, na przykład Elon Musk. No to jest jakiś plus, tak? Dobrze działa na tłum.
Bitcoin wykazuje pewną niezależność do innych rynków, na przykład podczas krachu, wprawdzie spadał ostatnio w koronakryzysie, ale nie aż tyle i się wybronił. Pamiętacie, jak krytykowałem, że a, chuj z tym Bitcoinem, bo wszystko spada i on też jednak zaczął spadać. A myślałem, że to będzie taki safe haven. Daje więc możliwość dywersyfikacji, i tu się zgodzę, czy też może być swoistym safe haven. I z tym safe haven, no to tak wiecie, to jest safe haven, ale bardziej długoterminowe, nie? Dalej mi się wydaje, że chyba złoto byłoby tutaj lepszą opcją. No ale dobra. Zwiększa się ilość portfeli, no to tak bardziej po statystykę, ale to bardziej wynika z tego, że jest po prostu znowu fame, bo swoje urósł. Rozrasta się infrastruktura, czyli zwiększa się ilość miejsc, gdzie można płacić bitcoinem, ale trzeba by było chyba dokładnie zobaczyć, czy rzeczywiście ta dynamika wzrostu w tych miejsc jest aż taka istotna, statystycznie tego nie sprawdzałem. Prywatność bitcoina, nie można go skonfiskować, no ale z drugiej strony rządy zawsze coś wymyślą. <laughs> No i wygoda w użyciu, chociaż są lepsze krypto pod tym względem. I to tyle. I teraz sam musisz się zastanowić, kupować czy nie. Ja powtórzę jeszcze raz, kupować, ale na korektach i za niewielki procent naszego portfela inwestycyjnego. Nie wiem, 10-15%. I niech się dzieje z nim co chce. Niech się dzieje co chce. Dobra. To tyle co do Bitcoina. Jedziemy dalej z przeglądem. Ethereum, no tutaj dużo do powiedzenia nie mam, bo właściwie tak za Bitcoinem zapierdala. Podobny wykres, też mamy dominację popytu tutaj piękną, więc jeżeli kupujemy Bitcoina, to może warto też, jak ktoś, nie wiem, z jakichś powodów tego Bitcoina nie lubi, a bardziej za Ethereum, to myślę, że spokojnie można kupić Ethereum, bo będzie go naśladował. I tutaj zobaczcie sobie technicznie, ktoś go tu podkupowywał to Ethereum. O, zobaczcie tutaj, jakie były obroty zajebiste. Były jakieś pewnie paniczne spadki albo realizacja zysków, tak? A ktoś sobie podkupowywał, kto wierzył w Ethereum. Dobrze. Mamy S&P 500. No nasze S&P, o, muszę bardziej oddalić. O, tutaj mieliśmy tutaj marzec, Korona Bessa, tak. No i mamy nowe ATH, nowe, nowe, ciągle nowe, nowe przez te dodruki pieniędzy w USA. Teraz mamy tu taką leciutką korektę. Jeżeli ktoś chciałby kupować ETF-a pod S&P 500, no to podobnie tak jak na Bitcoinie pokazywałem, szukamy największej korekty. Przenosimy ten kwadracik tutaj i tu nam wyjdzie gdzieś, podejrzewam, gdzieś tutaj będzie fajna strefa do kupowania ETF-ów. No i do kupywania oczywiście też na długi termin. Nasz WIG oczywiście no nie jest taki <laughs> mocny, jak widzicie, jest masakra. <clears throat> Ostatnio tutaj ładnie odbił, tutaj, o i tutaj pięknie. Teraz nam tak konsoliduje lokalnie. Co to jeszcze mogę powiedzieć? No tu widać ewidentnie jakąś obronę na poziomie 1800.
A tutaj zobaczcie, mamy dużo, dużo czerwonego, tutaj dużo sprzedaży, ale mimo tych potężnych obrotów cena się wybrania, znaczy cena, indeks się wybrania, co oznacza, że zostało to wchłonięte. No, ktoś tutaj inwestuje. Dalej. DAX, no DAX jest podobny do S&P 500, nie mam tutaj dużo do dodania. Dolar do złotówki, tylko na tym się skupimy. Ostatnio ładnie wzrósł, co przełożyło się również na wzrost wartości mojego portfela akcji amerykańskich, się tutaj pochwalę tak nieskromnie. No, ale tutaj widzę, będzie teraz problem wybić dalej, bo zobaczcie, jakie tu mamy silne opory w tym miejscu. Więc na pewno będzie tu problem, będzie może konsolidować albo wróci gdzieś cena tutaj. Dobra, jedziemy dalej. A teraz skupimy się na moim portfeliku, to jest mój portfelik. Apple'a sprzedałem. Tak, sprzedałem Apple'a, zaczął mnie wkurwiać. Myślałem, że po tym splicie będzie jakaś zapierdol do góry. Za bardzo chyba emocjonalnie podjąłem tę decyzję, przyznaję się bez bicia. No i go sprzedałem gdzieś tutaj, już nie pamiętam. I kupiłem ETF-a za to. Zaraz pokażę, jakiego ETF-a, więc poza tym Apple jest trochę przegrzany. Ja myślę, że oczywiście on będzie rósł, ale na ten uważam, że zrobiłem duży błąd i Apple'a na razie nie ruszam. Pepsi kupiłem po 136, więc to niewielka strata. Warto byłoby się zastanowić nad dokupieniem w tych rejonach, tak? Dywidenda jest, fajnie jest. Długoterminowo Pepsi wykazuje zajebistą, tutaj zajebisty opór przed spadkami. Rio Tinto, bardzo fajny zysk, tu też mam. Przez chwilę bardzo zajebisty, teraz jakaś tam lekka korekta, ostatnio dywidenda była. Znaczy ja jeszcze jej nie dostałem, nie wiem czemu. Może jakoś tam z Ameryki idzie później, nieważne. Także jest ok. Kupowałem gdzieś tu. I PZU! Co ciekawe, PZU, o którym nieraz pisałem na fanpage'u, że to jest mimo wszystko moim zdaniem, mimo tych sentymentów zjebanych politycznych, tak, bo to państwówka, uważam, że to jest jednak dobra spółeczka i warto by było nawet ją dokupić gdzieś na tych poziomach. Chyba że będzie dalej szła do góry, bo myślę, że będzie. Skarbiec Holding to mam na większy zysk, bo to jest jedyna spółka, którą znalazłem odwagę, żeby ją kupić na tych spadkach. Po 18 zł. Tu kupowałem, tu kupowałem, tu przeczekałem, żelazne jajca trzeba mieć, no i poszła ładnie, jest zajebiście, fajnie. Dywidendy oczywiście nie płacili w tym roku, ale myślę, że będzie. Gazprom, tu jestem tak trochę na zero, ale fajna dywidendka. Moim zdaniem niedowartościowana spółka, no wiadomo, <laughs> kwestie polityczne, Rosja wiadomo, nie będę tutaj się więcej wypowiadał. Wotum ostatnio bardzo mi fajnie wzrosło, kupowałem po 12. Oczywiście ja leniwy jestem i jeszcze nie sprawdziłem, czemu taki wzrost był.
Ale sprawdzę. <laughs> Dobra. Czy będę dokupywał? Myślę, że nie. I Grodno, w którym pokładałem dosyć duże nadzieje, no konsoliduje niestety, albo stety wleźli w fotowoltaikę. Fundamenty bardzo dobre. Możliwe, że to są dobre rejony do kupienia. Sprawdźcie sobie, wszystkie te spółeczki sobie sprawdźcie fundamentalnie. Myślę, że warto. I w końcu tutaj iShares, World ETF, Core MSCI, to jest taki indeks na całą światową gospodarkę. Tu jest i trochę akcji amerykańskich, nie wiem, angielskich, tygrysy azjatyckie, jakieś tam wybrane spółki tam ze wschodu. <clears throat> Więc gdzieś tu kupiłem niedawno. I no co? Najlepsza strategia jest tak. Cena dotyka EMA 200, kupujemy. Bądź cena spada poniżej EMA 200, czekamy na zwiększone wolumeny. Tak się robi na przykład na indeksach, no to jest akurat ETF, więc to może być inaczej. I to wtedy znowu dokupujemy. Albo po prostu robimy sobie proste dokupowanie co miesiąc po wypłacie za, nie wiem, parę set złotych. I sobie nam rośnie fajnie. Długoterminowo ten ETF naprawdę świetnie performuje, więc nie mam pytań. Świetne uzupełnienie, dywersyfikacja mojego portfelika. I tyle w temacie, i tyle w temacie. Dobra. I teraz plan, jaką spółkę zamierzam kupić i firmę. Czaję się na nią. Niedługo prawdopodobnie będzie to mój kolejny zakup. Jeżeli chcecie osobny odcinek z analizą fundamentalną tej spółki, to piszcie w komentarzach. W ogóle zalecam <laughs> jakąś aktywność w komentarzach, tak? No i to by było na tyle. Tu są takie spółki, które obserwuję tak raz kiedyś. Więc tyle w temacie Bitcoina, tyle w temacie rynków. Dziękuję, pozdrawiam i miłej soboty. Yeah. Jeżeli podoba Ci się moja twórczość, zasubskrybuj, daj łapkę w górę albo udostępnij filmik dalej, albo rozważ wpłacenie mi napiwku przez przeglądarkę Brave. Dziękuję, siema.